Cześć, jestem Naucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Realme 8 Pro kontra Motorola G50. Motorola G50 Snapdragon 480, 4 GB RAMu. W przypadku Realme mamy tutaj Snapdragona 720 GB pamięci 8. Oba telefony wyczyszczone, właśnie to się stało, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają. Ekrany na maksa, widzicie, fajniejszy AMOLED na pewno w Realme. No i cóż, zobaczmy, jak działają. Wpięte są do tej samej sieci, więc testujemy, lecimy, sprawdzamy. Pierwsze co? Allegro. Realme. Następnie AliExpress, ale w Realme nie dotknąłem tam, gdzie trzeba, więc jeszcze raz. AliExpress, Motorola, Ceneo, Realme, Galeria. Tu chyba motka szybciej. HBO Go dla Realme, Ipla. No praktycznie remis. Jak dojadę.pl, Motorola, mapy. Oj, nie tak jak trzeba, bym chciał. Jeszcze raz. Mapy, Realme, Player.pl, też Realme, OLX. Oj, coś nietrafione. OLX, Realme, Pyszne.pl, też Realme, Glovo. No czekamy, czekamy. Chyba Realme będzie. Minimalnie, ale jednak. Sklepy, też Realme. Spotify, również Realme. TapTalk, tak samo dla Realme. TripAdvisor. No i coś tu trzeba naklikać, no trudno. Chociaż, no, <laughs> widzieliście. Twitter, Realme, Uber, Realme, TapTalk. Sorry, wykop też Realme i YouTube Realme. No cóż, Snapdragon, który mamy w mocce, czyli 480, 4 GB RAMu, no słabo. Dobra, zobaczmy, jak będzie z pamięcią RAM właśnie, 4 GB, 8 GB, co będzie w RAM-ie. Tu obstawiam w Motorola, że raczej prawie nic. Na razie to się zgadza, Realme trzyma, Motorola ubija. Idziemy dalej, to samo. Igla podobnie. Jak dojadę podobnie. Mapy, jak widać. Player, no. Realme trzyma, motka, wszystko poza praktycznie. Co widzicie, no, Glovo się w obu zresetowało. Spotify też jest w Realme, tutaj w Motorola nie ma. TapTalk podobnie. TripAdvisor, no tu jest poza ramem. Twitter to samo. Wykop to samo. No sorry, tu jest wykop, no. No tutaj słabo Motorola. Mówiąc krótko, Realme nadal lepsze. Sprawdzamy gry. Wiecie, bo tu coś zostało. Jedziemy. Asphalt 9. No to zobaczmy, jak będzie w przypadku gier. Czy będą jakieś większe różnice na korzyść którego, czy też nie. Zaraz się tego dowiemy. No czekamy, czekamy. Pierwsza notka tym razem. Można by ją trochę ściszyć, aby nie wyło tak bardzo. Co też uczyniłem. No Realme dopiero teraz. Dobra, tu idzie tak, a tu idzie tak. Teraz Asphalt 8. W ogóle wnerwiają jest w tym telefonie strasznie słabe kąty widzenia. Wystarczy, że go troszeczkę pochylić. Ja mam kamerę nierównolegle do płaszczyzny stołu, tylko tak lekko pochyloną. I tu jest dramat. Już nieraz widziałem też w A32 w Samsungu też tak samo słaby ekran pod tym względem. No a tu znowu kolejny tytuł dla Realme. Temple Run 2. Realme wygrywa, no chociaż tu konfig jeszcze się doszedł, no ale trudno. Don't ask me again. No dobra, no i tu dopiero coś ogarnięte. Dobra. Subway Surfers. Czekamy na wynik tego tytułu.
Tu widzimy, że Realme chyba też zdecydowanie wygra to porównanie. No dobra, zobaczmy. Nie no, w Subway Surfers kupować coś za kasę? Masakra. Dead Trigger 2. Zresztą w ogóle w jakiejkolwiek grze kupować coś za kasę to już dla mnie masakra, co dopiero w takiej. Tu znowu wygrywa Realme. Asphalt Extreme. O, tu chyba niedotknięty nawet. No i widzicie, i poza tym, że ten ekran kiepski, też widzicie, że no teraz wtedy, gdy nie chciałem, to dotknięte. Że ten ekran robi kuku czasami z dotykiem. Asphalt Extreme. No, tu też przy Realme. Bezapelacyjnie, mówiąc krótko. Dobra. I mamy Unkilled. Właśnie to mnie zastanawia. G30 smartfon teoretycznie ma lepszy procesor niż G50, którą tu widzicie. Mówię o Motorola, nie wiem czemu takie coś tutaj zastosowano. Ma więcej RAMu, więc w ogóle G50 Motorola wydaje mi się bezsensownym zakupem na razie, jeżeli chodzi o linię Motorola, no ale cóż. I ostatnio mamy PUBG Mobile. Taki, nie wiem, telefon chyba na siłę, szczerze mówiąc, no bo Motorola Moto G30, Snapdragon 662, 6 GB RAM, Motorola G50, czyli jakby model wydaje się wyższy. Snapdragon 484 GB RAMu. Kto to zrozumie? Ja tego nie rozumiem. No i dobra, ostatnie PUBG. No i oczywiście The Winner jest ten sam, co był wcześniej. Jej, to na reklam. Dobra, no trudno, no Motorola przegrywa z Kretesem ewidentnie. Trzeba przyznać. Dobra, jedziemy z RAM-em. No tu ubite w oba, obu, ale to nic jeszcze nie znaczy, bo Asphalt 9 często jest poza RAM-em wielu. A tu w Motorola jest, a w Realme go nie ma. Tu ładnie w obu, no i Realme dziwne, no czemu w grach? Chyba że tryb gier u niego tak działa, że czyści to ewidentnie. Gdyż dopiero teraz coś zostało w grach. No przy 8, no to tutaj Realme powinien trzymać. Dziwię się, że nie. Tu 4-gigowa Motorola lepiej sobie radzi z grami. W przypadku pamięci RAM. I co na razie widzicie? I PUBG.
PUBG zostało tylko no w tym. No. Tu minus zatrzymanie RAMu w grach, ale może być to spowodowane trybem gier, który może czyścić po prostu pamięć, żeby było jak najwięcej, ale wiecie, ja testuję fony w domyślnych ustawieniach, więc tego nie wyłączam. Dobra, tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. Oczywiście bierzcie tego no nie, zdecydowanie nie. Dobra, tyle takiego skrótu o nich. Odnośnie Realme 8 Pro, jak i również Motorola G50, Moto G50 macie playlisty porównania z innymi smartfonami, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!